Witam Cię wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy losować nagrody. Nagrody, które miały, były ogłoszone, że będą takie nagrody, gdy kręciliśmy, przedstawiliśmy, prezentowaliśmy nasz film o lodołamaczu Kuna. Tam się miał pokazać napis, hashtag Kuna. W pewnym momencie, kto zobaczył ten napis, napisał mi w komentarzach poprawnie wszystko, czyli hashtag Kuna. Bierze udział w losowaniu. Padło osiem poprawnych y, odpowiedzi i osiem y, karteczek subtelnie zwiniętych z danymi, z nazwiskami lub pseudonimami y, osób, które y, tutaj padły, y, które podały odpowiednią y, odpowiedź. Jest tutaj w czapce mojej. To nie jest czapka Kuny. A więc tak. osiem odpowiedzi, jedna główna nagroda, jedna nagroda pocieszenia. Główna nagroda czapka Kuna, a tych czapek na świecie nie ma zbyt dużo. Maszyna losująca e, zaczęła swój start i sierotka zaraz wyciągnie odpowiednią karteczkę. Jest karteczka. Kto jest, kto trafił główną nagrodę? mister M. Wydaje mi się, że mam do niego maila, bo to była chyba odpowiedź, która padła mi na maila. Nie jestem pewny, jeżeli, jeżeli to jest w komentarzach, to proszę o kontakt mailowy. Jeżeli jesteś z Gorzowa, odbiór będzie osobisty, osobiście wręczę. Nadmieniam, że to jest trzecie nasze losowanie nagród. Pierwszy raz były mapy Landsberga z lat trzydziestych, bardzo ciekawe. Później było strzelanie, z którego daliśmy niedawno sprawozdanie, a teraz jest czapka, drobnostka, ale fajnie. I druga czapka, czyli czapka producenta broni. W sklepie Dashboard otrzymaliśmy taką czapkę bardzo dobrej jakości i tam jest logo producenta broni. Mam nadzieję, że nie natrafimy na pacyfistę. Już maszyna losująca wystartowała. Sierotka zaraz wylosuje odpowiedni los. Chwila napięcia. I, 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 i tu w rogu mi się schował. No to tam, że się w rogu schował, to ma szczęście. Kto trafił czapkę z logiem producenta broni? Nie ma haka na mariolkę. Tom Jar. To wiem, że to jest gościu z Gorzowa. Będę z nim w kontakcie. Przekażemy czapeczkę producenta broni. Zapraszam na tajemnicę Gorzowa według Kwiatka. I mam dobrą wiadomość, bo byliśmy na Kunie, a przynajmniej dzwoniłem do tego stowarzyszenia. Chciałem wysępić może jeszcze jakąś czapeczkę, może jakąś jeszcze nagrodę, bo jedna czapka to trochę mało.
No, nie mają nic więcej, natomiast opowiedzieli, że ufundują nam bardzo, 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 bardzo atrakcyjne nagrody. Jak będziemy kręcić film o stoczni naszej remontowej tugorzowskiej, opowiemy jej historię, opowiem historię holownika Kormoran. To holownik Kormoran kojarzymy, to jest ten holownik taki, co stał koło mostu żelaznego, koło Zrębu, tam na Zawarciu, przy Warcie. On jest teraz remontowany, ja o nim opowiem i wtedy będą nagrody, także nie kończymy naszą zabawę, będą jeszcze nagrody. Zapraszam.